Hej, hej, jak tam Wam minął dzień? U mnie dzisiaj było mega intensywnie, dlatego cieszę się, że mogę w końcu usiąść i sobie odpocząć. Torcik, który widzicie na filmiku, wykonałam dla mojej klientki na urodziny dla jej męża. I często dostaję pytania, dlaczego nie nasączam tych tortów, czy te torty są suche, czy te biszkopty są suche. No to już Wam zdradzam mój sekret. Ja biszkopty wykonuję na mące orzechowej. Dlatego nie są one takie suche jak standardowe biszkopty z mąki pszennej. No i też nie mam potrzeby, potrzeby po prostu ich dodatkowo nasączać. Tutaj ten torcik zawierał jeszcze krem z białej czekolady z pastą pistacjową i kremę z malin. Jest to jeden z moich ulubionych tortów, jest naprawdę przepyszny i nie jest słodki, bo ten krem z białej czekolady jest delikatnie słony. Jutro dokończymy sobie i ozdobimy ten tort.